Dziś pijemy wino ORVIETO CLASSICO 2022 rok, który do, które dostaliśmy od swoich przyjaciół, którzy akurat w miejscowości Orvieto byli.
I pozdrawiamy ich serdecznie.
E, Korek naturalny, hmm, takie winiarnia Tiniere, alkohol 12,5%. Mhm. Ale nie widać, co ja robię. Dobra.
No piękny kolor.
Białe, ale z takimi żółtymi refleksami.
No słoneczny.
Nie całkiem, nie całkiem białe, białe. Z tego co mówili, to przepiękna miejscowość jest Orvieto. Jakieś około 100 kilometrów od Asyżu.
Brzoskwinie. Czuję.
Czuję.
Mhm.
O Boże, jak dobrze schłodzone.
Rześkie takie.
Mhm.
Mhm. Brzoskwinie dojrzałe. Takie mega soczyste.
Mm. Smak 10 razy lepszy niż zapach. Zapach jakiś taki
No taki zapach, y, bukiet jest taki delikatny,
delikatny
Tak, ale
Ale w
nie?
smak
w smaku.
smaku
przepychota.
Mhm. Także rześkość brzoskwiń
No smak tak, nie?
Mhm.
Doskonały.
Dojrzałe.
Mm, Też no brzoskwinia, nie? Jest taka wyczuwalna głównie, ale jest mocniejsza no, niż w bukiecie.
głównie dominująca. Ale jest to koncentrat brzoskwiń. Taki bardzo, bardzo wyraziste, fajne winko. Orvieto.
W ogóle jak na białe wino to jest skoncentrowane mocno, nie?
Mhm.
Smakowo.
No przecież, byle czego by nam nie dali. Tak. Także jestem przekonany, że to bardzo zacne, fajne wino z lokalnej tamtej winiarni.
Wytwórnia, ale naprawdę świetna.
Mhm. Goryczka taka nie bardzo, nie?
Nie.
Nie, nie.
Mm.
Jakiś skórka grejpfruta może gdzieś tam w tle, w takiej oddali, oddali,
Mhm.
Troszeczkę tak, y, tak później, nie?
ale to takie mhm.
Boże, nie chcę tego powiedzieć, ale jest doskonałe.
Ale w kwasowości też nie ma za, za dużo.
Mhm.
Jest kwasowość, jest, ale taka...
Średnia. No, w,
Nie, ale tak wszystko tu pasuje.
w słodycz nie idzie wcale, delikatnie w kwasowość, ale delikatnie.
Tak.
To nie jest jakieś wino, które tam ewidentnie skręca kwasowość.
Nie no, białe wino to raczej w, w, w słodycz nie powinno iść.
A, bywa różnie.
Czerwone, wy, mówię o wytrawnym.
O wytrawnym, ale są czasami takie,
Bo zdarzają się czerwone wytrawne, no, które idą w słodycz, a białe to tak raczej...
no typu Primitivo. A ja wiem, są takie jakieś miodowe, takie o zapachu jakimś takim.
Mhm.
No różnie bywa. Nie ma co tam. Nie ma co tam. Nie wiem, czy słyszeliście, że Francuzi przestają pić wina czerwone.
A co zaczynają pić?
Prosecco.
Co, co im się stało?
Nie wiem.
Klimat się ocieplił.
Mm, chyba też, ale i przekonania się zmieniły jakoś coś tam. Dobra, to co? My chyba będziemy kończyć powoli. Dzisiaj bardzo, bardzo krótki odcinek, mimo że wino zacne, ale my mamy tutaj pyszne jedzonko, e, z którym e,
Na ciepło.
Na ciepło.
To stygnie.
właśnie, z czym, z czym byście to,
No właśnie z takim
No właśnie z makaronem i
tak, ma-
jedzonkiem.
krewetkami.
makaronem, tak? Dobra. Ocena?
10 na 10.
Mm.
Mocno.
Mocno, naprawdę, ale idealnie mi smakuje.
Nie, to nie, ja też ja to bym dał też 8,5
Aż tak bym nie był ten, z 8, i- z 8 i połowę.
No to obniżajcie
bym dał.
A ja dziewięć.
mi.
9. Dobra, czyli summa summarum 9.
No to niech będzie.
Mm. Nie wiem ile kosztowało, to taki punkt e, wyjściowy, bo to prezent i
Czyli za darmo, czyli najlepsze wino na świecie.
najlepszy. Tak, to jest punkt, dlatego punkt dodatkowy. Aha. Także bardzo, bardzo fajne wino na upały. No i jak ktoś lubi białe, wytrawne, o delikatnym brzoskwiniowym smaczku, to jak najbardziej polecamy i od nas, a na pewno polecamy odwiedzić miejscowość Orvieto. Mam nadzieję, że nam też kiedyś będzie po drodze do tej miejscowości. I polecamy, pozdrawiamy od nas 8, pół, nie, od nas 9, 9.
Dziewięć, dziewięć.
Także od nas pełna dziewiąteczka.